Dzień dobry, Janusz Gołata, firma Deante. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć o nowych konsolach firmy Deante. Konsole Deante są zaprojektowane w stylu loft. Umywalki, które są zastosowane w konsolach, są to umywalki wykonane z granitu. Umywalki są zaprojektowane w ten sposób, że pasują do linii brodzików Correo, które były już prezentowane w poprzednich materiałach. Konsole, tak jak tutaj widać, konsola dziewięćdziesiąt centymetrów z półkami również wykonanymi z granitu. Całe konsole można rozbudowywać w różny sposób, czyli o słupki, o regały, zamontować dwie umywalki, słupek wiszący, tak jak jest pokazany tutaj na ścianie. Jest to jedno z zastosowań. Umywalki dodatkowo posiadają podfrezowania w trzech punktach. Pozwala to nam zastosowanie, tak jak tutaj widać, baterii podtynkowej lub możemy postawić baterię umywalkową w trzech miejscach. Klient ma prawo wyboru, czyli po lewej stronie, po prawej stronie lub centralnie na umywalce. Umywalki Correo są wykonane w trzech kolorach. Kolor szary metalik, antracyt metalik, kolor Nero. Dodatkowo półki, które są zastosowane w konsolach, również są w trzech wykończeniach, czyli mamy szary, biały połysk i czarny połysk. Dziękuję i zachęcam do zakupów naszych konsol marki Deante.
Po szeroki wybór produktów marki Deante i nie tylko, zapraszamy do salonu łazienek Enano w Bydgoszczy na ulicy Szajnochy cztery. A jeśli spodobało Ci się to wideo i nie chcesz przegapić następnych materiałów, zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Do zobaczenia w Enano!